I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through. I can't
Cześć, ja jestem Lubię Placki. Dzisiaj sobie zagramy oczywiście, no czy oczywiście, po tytule widać, że w Brawl Stars ogólnie będę wbił 7K, to też widać po tytule. Jeśli się odcinek spodoba, zostaw łapkę w górę i subika na kanale, no bo warto chyba, bo mi się wydaje, że nie robię jakichś beznadziejnych filmów. <laughs> Ale dobra, okej, tutaj oczywiście mamy nasz klub, mój klub, znaczy nie mój klub, tylko Filipsa i Golony, w którym jestem. No i ogólnie prawie jest 300K, można wbić. Sorry za to, że tak dziwnie mówię i czy dobrze to łapię, ale ja nie gram, nagrywam bez mikrofonu, bo mi się po prostu nie chce tego mikrofonu ciągle podłączać. Więc teraz akurat nagrywam bez mikrofonu. I ogólnie to nie wiem, kim grać. Chyba pogram 8-bitem, bo na nim jeszcze nie mam 10 rangi i też można by było wbić. No, a nie mam racji? Okej, dobra. Ja już będę zaczynał i to bym musiał mieć dwa razy wina. Nie. Musiałbym mieć chyba raz drugie miejsce i raz trzecie. I to się da zrobić. Nie. Raz drugie i raz czwarte. No tak. Okej. O, dobra. Jest. Jak fajnie. Dwa power cubesy. <laughs> Okej, już będą trzy. Okej. Tutaj wystawię sobie emotkę, bo jest fajna. No i jeśli chodzi o to 7K, to może z Megaboxa coś wyleci, ale myślę raczej, że nie. Ale jeśli coś wyleci, to będzie fajnie. No będzie po prostu fajnie, no a jak ma być? Ja się tam cieszę ze wszystkiego, co wyleci. Nawet bym się cieszył, nie wiem, z rzadkiej postaci, chociaż już mam wszystkie. Gdyby jakaś nowa była. I nawet z tego bym się cieszył. No to co? <laughs> Dobra, słyszę, tak bez sensu gadam, ale jednak Nie wiem, co powiedzieć, bo nagrywam to tak, bo chcę nagrać, żeby był dzisiaj film i też chcę na tym filmie wbić 7K. Okej, wygrana. Chcę na tym filmie wbić właśnie 7K, więc to też nagrywam, więc nie mam o czym mówić i ciągle powtarzam, więc... Aha, dobra. Okej, ogólnie to... Uwaga, uwaga, tu was <laughs> chyba zdziwię, ale mam 4 konta w Brawl Starsie. Tak. Mam właśnie to. Mam Lubię Placki. Właśnie w tym klubie. Ja tak patrzę przez okno, deszcz u mnie pada. O, tutaj to jest moje konto Lubię Placki, 12 214 pucharków. Tutaj możemy odwiedzić to moje konto. I jak widzicie, mam 23 na Darylu, 21 na Shelly, 20 na Rose, 20 na Colcie, 20 na El Primo i 20 na Pam. No i na Bulu i na tym. Na Bo, ale sobie zrobiłem minusa, bo coś mi nie szło po prostu. I no jeszcze moja ranga to jest 16 na Tiku. I dobra, może z tego jakiś odcinek być, ale nie wiem, czy dam radę, no bo jakby na tamtym telefonie mam bardzo mało miejsca, nawet mi się aktualizacje do Brawl Starsa mało co mieszczą. A i tak na nim nie gram, bo jak widzieliście, czy tam nie, ostatni raz grałem miesiąc temu. Więc no, długo nie grałem na tym koncie. Ale to konto jest ogólnie chyba dobre. Okej. I dobra, wracając do moich kont. Jeszcze mam Elo Mordo, bo nie miałem jak się nazwać, też w tym klubie 1000 pucharków. No i jeszcze mam Lubię Placki Ty wczoraj założyłem. No jeszcze nie ma w tym klubie, no bo wiadomo, ma mało pucharków, a to jest od 5000, więc jak ich poproszę, że w sensie Philipsa i Golonę, żeby mi ten, żeby obniżyli, to wtedy... O nie! Jak będę ich poproszę ich, żeby obniżyli ten próg, to wtedy dołączę pewnie. No bo na tym koncie mam 100 pucharków tylko, więc to nie jest dużo i brakuje 5 pucharków do 7000. Okej, ciekawie, nie powiem, że nie. Okej. To zrobię tak, że tutaj do tego Spike'a sobie podejdę, ale nie wiem, czy on mnie nie rozwali.
No nie wiem, zabiera mi trochę obrażeń. No trochę to mało powiedziane, aj! Dobra. Żyję. I teraz tego Spike'a jeszcze trafić? No nie. No sorry, że tak ciągam nosem, o ile słychać, ale jestem przeziębiony, no nie powiem, że nie i... No jestem przeziębiony, no po prostu. Nie no, 4 pucharki mi brakują. To będzie ciekawe, naprawdę. Nie wiem, czy nie będę grał na cięciu, no bo przecież nie wiem, ile to potrwa, ale jeśli będę miał, nie wiem, naprawdę bez sensu gadam, ale jeżeli teraz będę miał, o tak, dobrze, teraz powiedziałem, o ile teraz będę miał czwarte miejsce, to już mam 7000 i liczę na to czwarte miejsce i że nikt mnie nie rozwali przedtem, znaczy wcześniej. Jakiś skorpion. Aha, dobra. Ciekawie. Mam dwa power cube, on ma jedno, ale on gra Rico, więc może ze mną wygrać, bo może sobie naładować na mnie ulta, ale jeśli nie naładuje, to ja z nim ewidentnie wygram, bo ja zabieram mniej więcej tyle samo co on, nawet więcej, więc no... Dobra, wygrałem. Nie. Mówiłem, jeśli będzie miał ulta, to ze mną wygra. No, jak mówiłem, to nie potrwa jakoś mega długo, tylko 3 pucharki. Ale tak długo to jednak czasu trwa. Okej, ja już będę grał na cięciu. Ciekawostka, dzisiaj był koniec sezonu w Brawl Starsie. Już jestem pewien tego, że mam 7000, bo już zostały 4 osoby, a i tak miałem mniej. A i tak mi brakowało już 3 pucharków, ale na piątym miejscu już chyba jeszcze tego bym nie zrobił. Teraz wielkie starcie, może i dam radę wygrać, ale nie wiem, jak to będzie. Raczej nie dam rady. Ale teraz ma 11 cubów i właśnie dlatego przegrałem. <laughs> Nie wiem, czy bym wygrał, gdybym miała tyle samo co ja. Może... O nie, 3 pucharków mi brakuje do 10 rangi. Ale dobra. Jest ta satysfakcjonująca muzyczka. Jest też megabox za 7000. Ja już nie będę zwlekał i go odbiorę.
I 6! Jest szóstka! Okej, punkty do Nity. No serio, brakuje mi 9, ale nie fart. Do Daryla, do Jessie, do Penny, do Bo i... Jest Bea! Ale super, dobra. Nie spodziewałem się tego, że na tym odcinku trafię nową, że trafię w ogóle szóstkę. Miałem nadzieję, że trafię. Ale też się nie spodziewałem tego. Okej, i oczywiście sobie screena zrobię. Okej. Więc sobie już tutaj wyłączę. Znaczy to sobie przesunę i dobra. Okej, jest Bea odblokowana. Fajnie, cieszę się. I okej. Może nowa gierka będzie. Może będzie nowa gierka, właśnie, znaczy może będzie gierka Bea. Może zrobię dzisiaj jeszcze jeden odcinek, gdy testujemy Bea. Ale nie wiem, raczej nie będę takiego czegoś robił. No i dobra, ja już nie będę przesadzał i <laughs> ciągnął tego jak najdłużej. No bo w sumie i tak już zrobiłem to, co miałem zrobić. Więc okej, ja byłem Lubię Placki. Dzisiaj graliśmy w Brawl Stars i wbijaliśmy 7000 na moim koncie. Oczywiście udało się trafić Bea. Jeśli się film spodobał, zostaw łapkę w górę i subika na kanale i pa!